Niebezpieczna sytuacja. I wchodzi do akcji. Podanie na prawą, przyjęcie na lewo i kolejna wygrana.
Daktarin Puder Spray pokonuje grzybicę stóp. Zero swędzenia, pieczenia i łuszczenia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Frater. Duch starej cysterskiej receptury. Sekret nowoczesnej sztuki warzenia. Smak prawdziwego polskiego pilsnera. Frater. Radość smaku. Spokój ducha.
Jak odkryłam Ariel Platinum? Dzięki mężowi. Marek zatrzymuje się przy każdej hostessie. I to na jednej z takich promocji poplamił swoją ulubioną koszulę tłustym sosem. Fatalna plama. Powiedziałam mu, sam spróbuj usunąć tą plamę proszkiem od tej hostessy. Wiedziałam, że nawet mój najlepszy proszek nie usunie takiej plamy.
Składniki odplamiaczy?
Ariel Platinum zawiera aktywne składniki odplamiaczy. Dlatego Ariel Platinum usuwa tak trudne plamy lepiej niż inne proszki dostępne na polskim rynku.
Ani śladu plamy. Zamurowało mnie. Mój mąż odkrył, że pralka nie gryzie, a ja, że Ariel Platinum zapewnia idealną czystość.
A jak ty odkryłaś Ariel Platinum?
Pora wstawać. Obudzić Jasia nie jest łatwo, ale mam na to sposób. Świeżość Lenora dobudzi nawet największego śpiocha. Chciałabym, by świeżość ubranka towarzyszyła mu do wieczora.
Nowy Lenor z technologią Thermofresh w kontakcie ze skórą stopniowo uwalnia zapach tak długo, jak nosisz swoje ubranie. Nawet po całym dniu ubranko Jasia pachnie świeżo jak z samego rana. Pewnie dlatego Jaś pomyślał, że czas wstawać.
Idziemy?
Lenor, zdziwisz się, że świeżość tak długo trwa.
Poniedziałek. Tłusta. Wtorek. Podrażniona. Środa. Któż to wie? Twoja skóra wymyka ci się spod kontroli. Gdyby to był facet, rzuciłabyś go. Clearasil Total Control. To delikatna linia kosmetyków, która zaspokoi pięć najważniejszych potrzeb twojej skóry. Byś miała nad nią kontrolę każdego dnia. Kontrola? To lubię. Nowy Clearasil Total Control. Total Control dla pięknej, zdrowej skóry.
Siedzicie i siedzicie. A co powiecie na piłkę nożną?
Poważnie?
Myśleliście, że mama nie zna się na piłce, co?
Są ciasta, które potrafią zaskakiwać. Zadziw wszystkich nowym ciastem Piłka Nożna. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
E, co ty sobie myślisz? Ja też potrafię zabłysnąć. Ups. To działa. Coca-Cola Light. Ten smak. I tylko pół kalorii. Schłudź butelkę, poszukaj ukrytej prawdy na etykiecie i błyszcz w towarzystwie. Zbierz nakrętki, kup w sieci Era Nokia trzydzieści dwa zero zero z aktywacją, a dwadzieścia minut masz za darmo. Coca-Cola Light, sylwetka ze smakiem.
Aby przetestować wytrzymałość włosów, poddaliśmy je symulacji codziennych czynności, które mogą je niszczyć, a następnie policzyliśmy ilość połamanych końcówek. Po użyciu odżywki Dove było ich o dziewięćdziesiąt dwa procent mniej. Odżywka Dove nawilża włosy głęboko od środka i sprawia, że są mocniejsze i zdrowsze.
Czy jutro będzie słońce, czy będzie padać? Bez względu na pogodę codziennie, tylko za złoty pięćdziesiąt masz aż dwadzieścia minut na rozmowy w planie codziennym. Idea łączy cię z ludźmi.
Jeśli coś ci mówi, że jesteś urodzonym strategiem, sprawdź się w Multilotku. Sam decydujesz, ile liczb obstawiasz i o jaką grasz stawkę. Emocje gwarantowane. Codziennie możesz wygrać nawet milion złotych. Multilotek. Milion sposobów na wygraną. Codziennie.
Moja rodzina je tylko Jogobelle. Jogurt z dużymi, soczystymi kawałkami owoców. To tak jak z owocami. Kupuję soczyste, ponieważ są świeże.
Cot Jogobella to jedyny jogurt z ekstra dużymi, soczystymi kawałkami owoców. Codziennie świeży.
To się czuje.
Cot Jogobella. Zasmakuj tej różnicy.
Jeśli masz wrażliwą skórę, może być ona wrażliwa tutaj, tutaj, także na głowie. Co zrobisz, jeśli pojawi się na niej łupież? Szczególnie czułą pielęgnację zapewni Ci nowy wariant Head and Shoulders Sensitive, przebadany dermatologicznie, bez barwników, z delikatnym zapachem. Head and Shoulders Sensitive usuwa sto procent oznak łupieżu, jednocześnie dbając o wrażliwą skórę głowy. Piękne włosy bez łupieżu na wrażliwej skórze. Head and Shoulders Sensitive przebadany dermatologicznie potwierdza Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Cześć, tato!
Jak tam dzień, stary?
Rano pobiegłem do szkoły, napisałem test. Potem grałem w piłkę. Wygraliśmy trzy zero. Jedna brama moja. A potem jeździłem na rowerze, wróciłem do domu, sprzątnąłem pokój i
Zdziwisz się, ile w nim energii. Zawarta tylko w Kubusiu wyjątkowa marchew mazurska jest bogata w błonnik, który wspomaga przyswajanie witamin przez organizm. Pijąc Kubusia, twoje dziecko jest pełne zdrowej energii.
To jeszcze lekcja odrób.
Jeszcze odrobiłem, a potem z Magdą i...
Kubuś, siła najlepszej marchwi.
Jutro w Polsacie o dziewiętnastej piętnaście Samo życie.
Czekam na ciebie w domu.
O dwudziestej Bar i jego mieszkańcy.
Zapłaciłem panu miliard dolarów.
O dwudziestej czterdzieści pięć film tygodnia. Oglądaj Polsat.
Zakupy w euro z Polsatem. W piątkowej Gazecie Wyborczej szukaj kuponu Europolsat. Partnerami akcji są R T V Euro A G D, Gazeta Wyborcza i Radio Złote Przeboje.
Teraz kupując dekoder cyfrowego Polsatu, nareszcie masz wybór. Dzięki naszej nowej ofercie ty decydujesz. Płacisz abonament i masz dostęp do atrakcyjnej oferty cyfrowego Polsatu lub nie płacisz i nadal oglądasz bezpłatne kanały cyfrowe. Nareszcie masz wybór. Uwaga! Specjalna oferta w cenie abonament na sześć miesięcy. Zadzwoń i zamów lub odwiedź punkty oznaczone znakiem Cyfrowy Polsat.